Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. Przed godzinką wróciłem z Gdyni. Pociągiem jechałem, jestem trochę zmęczony, w zasadzie bardzo zmęczony. Wczoraj była bardzo fajna imprezka. Oczywiście filmik już niedługo pokażę, co tam się działo w Gdyni. I również inni youtuberzy, współpracownicy również tam sporo kręcili, więc za niedługo zobaczycie, co się tam działo. Ale wracamy do codziennych filmików, czyli dziś jubileuszowa bitwa, 40-tysięczna bitwa gracza z 1 DPA Janosik 300. Cześć Janosik.
No, witam, witam.
Janosik to był bohater filmu oraz Janosik to jest też program, który kierowców uprzedza przed policją. A dlaczego ty jesteś Janosikiem w grze World of Tanks?
No tak. No tak wyszło, że mnie w podstawówce już kolega nazwał Janosikiem. I tak zostało to od tam paru lat.
Przez siłę i niesamowitą budowę, czy dlaczego? Długie włosy?
W sumie go pytałem, no i sam nie wiedział czemu.
Aha. Okej, czyli 40-tysięczna bitwa. W zasadzie zarejestrowane konto masz od samego początku prawie, bo od maja.
No prawie, prawie.
Jakie gry lubisz? Dlaczego zacząłeś grać w WOTA i czy grasz jeszcze w coś innego?
No gry lubię bardzo różne, gram we wszystko, co się da praktycznie. Ale tak najbardziej to lubię jakieś RPG czy coś, co ma jakąś ciekawą fabułę, co mnie potrafi wciągnąć. A do tej gry wciągnął mnie akurat kolega. To jeszcze było w gimnazjum, tak ta gra wychodziła, kolega z innym tam grał i mnie tak zaciekawił i mówię, spróbuję, zobaczę co to będzie i tak zostało od paru lat.
Mhm. Widzę, że malutko grałeś lightami, mimo to, że są bardzo fajne lighty, fajnie się gra, a bardzo dużo oczywiście czołgami ciężkimi, medami również nie tak dużo, chociaż medy podobno królują. Czyli co, głównie lubisz grać ciężkimi TDK-ami, czy lighty też lubisz i medy?
Nie no, zazwyczaj wolę coś, co jest w stanie przepchnąć samemu linię, czy samemu wygrać na większą ilość przeciwników. No i lubię tak, używając siły zraszować przeciwnika, dlatego na przykład na czołgu KW5 mam tyle bitew i to taka moja pierwsza premka i Na początku sądziłem, że to będzie wielka klapa, jak go kupiłem, ale stwierdziłem, że to jeden z moich ulubionych czołgów jest. A medy...
A dlaczego masz prawie 2000 bitew na T92 artylerii?
A to akurat moja pierwsza arta. Zrobiłem ją pod koniec 2011 roku już, także przez te parę lat to się już tych bitew nazbierało, a że ma porządny damage i jak dla mnie dość często trafia, no to stała się moją ulubioną artą.
<laughs> No, nie będziemy dużo gadać, bo ja muszę jeszcze się umyć, położyć, może coś postreamuję, pokażę wam, co się działo w Gdyni, ale wybrałeś jak na czołg do jubileuszowej bitwy VK7201K, czyli czołg, który można było wybrać sobie na kampanii. Ja tym czołgiem, nie wiem, chyba rok nie grałem, więc jestem ciekaw, jak będzie mi się nim grało. Dlaczego akurat ten czołg wybrałeś?
Akurat ten czołg zdobyłem podczas drugiej kampanii, akurat wtedy byłem też w 1 DPA, a jako że ostatnio wróciłem, no to czemu mam tym nie zagrać, a dodatkowo to z tego co widziałem, to na twoich filmikach akurat z jubileuszowych bitew to akurat tego czołgu nie było. Ja stwierdziłem, że to będzie dobry wybór.
No i myślę, że nawet mapka może być, ponieważ no, w mieście ten czołg chyba woli walczyć niż gdzieś tam na malinówkach.
No, działo mało celne, dodatkowo ma mniej pocisków od setki, więc to lepiej nie pudłować, a w mieście da sobie radę.
Tylko on ma chyba bardzo mięciutkie te boczki, nie? Ciężko się kontuje tym czołgiem.
A tak, no na szczęście nie wszyscy gracze o tym wiedzą i da się jakoś wygrywać.
Okej, no to jedziemy. Ja nie mam kamuflażu, bo na ciężkich czołgach jak się jedzie do miasta, to raczej niepotrzebny moim zdaniem jest kamuflaż, ale zawsze te kilka metrów daje.
No ja akurat brałem kamuflaże, bo staram się na wszystkich dychach je mieć, w razie czego. Tam czasami na klanówkach to ludzie wymagają to, ale ja tam nie wiem po co to, ja nie zwracam tak szczególnej uwagi, to taka wartość bardziej estetyczna niż bojowa. No tu jakiś strzał we mnie poszedł, się odbił. Czołg nie jest zły, nawet bokiem odbija.
<laughs> Ja tu boję się, że... O właśnie, że artyleria też będzie tu mieć przestrzał.
No, a to tu może mieć przestrzał, ale to 261 tylko i FV, więc nie jest najgorzej.
Ale z przodu ta piątka może być problem.
No na razie taka uważna gra.
Telefon musiałem odebrać, jeszcze do mnie strzelili.
Aha.
Coś trzeba ruszyć, bo tu...
Czekaj, zerkam na drugą stronę, bo tu nikt nie stoi.
Mhm.
E50. O lewcie. Kurczę, no przegrywamy.
No słabo idzie, słabo.
Nie trafiłem. Oh my god.
O, jeszcze we wrak trafiłem, a jeszcze mi te 30 diabła. Ale to tak w miarę już wyrównają. 6-5, 6-6. WTK stracili, to dobrze, bo to groźny przeciwnik.
Dobra, ja się ruszam.
Na dobicie 30 jest.
No, już to wygląda jakoś.
No, jakoś dobrze będzie.
No i wygrane.
No. No trochę mało nastrzelałem, po dwa strzały, bo to nie miałem za bardzo co zrobić, ale jest dobrze. A tutaj kolega w E50 już problem ma z powodu fałek.
Nie, to znaczy brak wiedzy.
No i fajnie, wygrana bitwa.
Tak jest. No trochę mało obrażeń, ale daliśmy radę. Zobaczymy tylko, jak to tam wyszło z naszych wyników.
No u mnie słabo.
No, ja 3 strzały oddałem, a 2300 obrażeń, czyli znaczy 3 celne, a 4, bo jeden nietrafiony w Skodę. Zablokowanych 1000, ale ty blokowałeś więcej, no ale nie załapałeś się na stalową ścianę. Ale bitwa szybka,
No, dwa strzały brakło.
zwycięska bitwa. No i twoja 40-tysięczna. To tak na koniec jeszcze powiedz, co teraz jeszcze planujesz wyekspić, jakie masz jeszcze plany związane z tą grą.
No, a aktualnie staram się zrobić STB-ka. Mam typa 61, dopiero kupiłem. Potem planuję zrobić japońskiego ciężkiego. Oho, akurat w tym momencie mam. I tak sądzę, że następna będzie Arta, Conqueror GC. I później będę tak powoli kończył tę linię, bo tam trochę tych dyszek mam, to trzeba je podokańczać. Zapewne WG jeszcze coś doda, to robot i SQP. A tak to już za bardzo też. Po tylu latach to gra nie oferuje aż takiej wielkiej rozrywki, ale sądzę, że nadal będą ciekawe bitwy na twierdzy, czy tam klanówki. I tego się będę trzymał.
Dobra, to wszystko. Dzięki, ja idę trochę się po tej wycieczce umyć, a jakbyś chciał oczywiście na koniec pozdrowić kogoś, to proszę bardzo.
No, chciałbym pozdrowić mojego kolegę, który mnie akurat do tej gry wciągnął i nawet u ciebie występował w jednym z filmików jakiś czas temu. A jego nick to Macio2142.
No to pozdrawiamy Macia. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.